Cześć, dzisiaj Ci pokażę talię Rycerza Śmierci, która się bazuje na Elizie i my ją tutaj po prostu mnożymy jej efekt ile razy tylko się da. Potem mamy tutaj czwórki, też mamy tutaj dziesiątki, ósemka, która nam wyciągnie te dziesiątki. Jeżeli nam do ręki przychodzi dziesiątka, to nic strasznego, jak rzucimy sobie ósemkę, to nam przyzwie i Elizę, i Wybudzacza dusz. To, że on jest jakby większy, no to nam akurat zabije Elizę i Wybudzacz już będzie u nas naładowany. Plus do tego mamy też tutaj Umbrę, która nam jeszcze to wszystko skaluje. Mamy też dzięki Xaviusie wiele po prostu dodatkowych efektów, więc zapraszam do oglądania i pokażę, jakie cudowne rzeczy dało się zrobić z tą talią. Nie, jeszcze nie, mamy czas. Jak coś na następną turę też może pójść ten... Jak on to... Wiekuisty przestrzeń. Wiekuisty to jest takie dziwne słowo.
Dobrze pamiętam to miejsce.
Co, nieprawda? Wiekuisty? Nie wiem, jak na mnie y, jest <laughs> bardzo dziwnie fonetycznie, <laughs> szczerze mówiąc. Nie wiem, jakby jest słowo wieczysty, ono jest takie bardzo polskie, ale wiekuisty jest takie, jakby ktoś zgwałcił słowo, szczerze.
Zostało niewiele czasu.
<laughs>
Dajcie mi odpocząć!
No ale co znaczy wiekuisty? Znaczy wiek? No rozumiem, że wiek, ale po co to jest uisty?
Wszystko się odnowi, gdy Witajcie w uświęconej wieży!
Tego nie mogę zrozumieć.
Nie odkręcę tego!
Znaczy, że baga?
Ostrza lęku!
Zostało niewiele czasu.
Napakowana akcją. Doskonałość. Napakowana akcją. Doskonałość. Zmęczony jestem.
Oh yeah. Yeah.
Wiem, stworzenie.
Ja chyba <laughs> tyle to jeszcze nigdy nie będę miał. Okej, sześć, siedem, osiem, dziewięć. Tu jest dziesiąty. Tutaj jeszcze razy pięć jest piętnaście. szesnaście, siedemnaście. Ja pierdykam.
Potępienie!
Okej, bomba, ładnie. Żyj. Dawaj, żyj. Bo ja chcę zobaczyć, ile można jak najwięcej zrobić właśnie tych... Kurde.
Mój lud pożałuje, że się ode mnie odwrócił.
Dobra. dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnasty. Ale tutaj zamrożony.
Skoro hańbisz pamięć umarłych, wkrótce do nich dołączysz.
Ja pierdykam.
Zara będzie po kartach.
No zaraz będzie po kartach i... <laughs> O! On mi jeszcze da... Yo! To przecież... Okej, dobra. Idziemy na rekord. Nie, pudełko nie przyszło.
Koszmarów się nie zapomina.
Pudełko mi nie przyszło. Dobra, wyciągnę, bo chcę to pudełko wyciągnąć. Dobra, niech to będzie.
Przeciągam twój koniec.
Lokacja nie. Karta snu nie, nie chcę dawać do tego. O. Dobra. Plus czternaście, to normalnie piętnaście jeden. Ja pierdykam, ja nie wierzę.
Skończyły mi się karty.
No dawaj, sześć kart zostało. Co masz dla mnie?
Głupcy! Nie omkniecie nieskończoności!
Potrzebujesz pomocy? Kupię ci trochę czasu.
A on mnie i tak nie zabije. Ja mam odrodzenie.
Ale giera. Jaki piękny mecz w ogóle.
Wygrywa. Tak ci było pisane.
Nie! Tam był taki potencjał jeszcze. Tam był taki potencjał.
Bolwar kontra Uther.
Uter. Na tym się bazuje się talia, nie? Zaklęcie, nie, kartę od O, fajnie. To jest spoko filtr. Jawko może nie, ale zabójczy rój bardzo. Kolejna czwórka, możemy ją bronić, nie, znaczy, przepraszam, aktywować. Okej.
Wybieraj ostrożnie.
Dobra. To jest super. Lecimy. Ale póki co z tego co widzę. Okej.
Tutaj tylko murlokiem nie ma zrywu.
Czekam na rozkazy.
Kurde. Zapomniałem o tym murloku w ogóle. Okej, ładnie, ładnie.
Koszmarów się nie zapomina.
Eliza, mamy Elizę z odrodzeniem. Ojeju. Pięknie. Odrodzenie tutaj mega pasuje. Eliza z odrodzeniem, czwórka, czwórka, ósemka już jest. Kurde, tylko że on teraz się odpalił na tym. Picia w twarz, nie?
Ostrza lęku łakną krwi.
Dobra, tutaj twarz. No tutaj bez różnicy i tak jakby tego. Ona się rozbije po prostu na następną turę, idzie ósemka. Oby nam nie przyszedł żaden ten wybudzacz dusz. Nam to nie pasuje.
Ostrza lęku łakną krwi.
Nie przyszedł. Nie przyszedł. Bardzo dobrze. I co, no i jazda. Lecimy tak, zobaczymy, czy on coś z tym poradzi, czy nie, jeżeli mu zaraz przychodzi murlok. O, ten za ósemkę. No. To wiadomo, że to inaczej wygląda. Chociaż oni i tak zdychają już. Dawaj, dziewięć jeden w twarz. Dawaj w twarz. W twarz.
Dobra. Okej. osiem, osiem. No.
Do walki staje ośmiu zawodników, ale zwycięstwo zgarniam ja.
No i mamy easy win, ponieważ on tego nie ogarnia.
Nie
Wydaje pozytywne wyrok.
Pozdrawiam cię.
Każdy w końcu do mnie przychodzi.
Okej, okej. Żeby nie było, muszę zadanie zrobić po prostu, więc dlatego rozgrywam tych ziomków. Daj znać w komentarzach, co myślisz o tej talii. Jeżeli wszystko Tobie się spodobało, byłbym wdzięczny za lajka oraz subskrypcję. No i do zobaczenia niebawem.